dwa tysiące dwudziesty rok był wyjątkowy. Pandemia koronawirusa spowodowała, że nie odbyły się praktycznie żadne wydarzenia kulturalne, wprowadzono wiele obostrzeń, które z pewnością zmieniły nasze życie. Władze samorządowe, Rada Miejska, burmistrz, jednostki organizacyjne i sołectwa poprzez swoją ciężką pracę zadbały jednak o to, aby nasza rzeczywistość jak najmniej odbiegała od normalności. Szczególną uwagę poświęcono zadaniom, które w budżecie zaplanowano do zrealizowania. Pomimo trudności związanych z COVID dziewiętnaście podejmowano wiele inicjatyw, które były albo odpowiedzią na potrzeby mieszkańców, albo realizacją innowacyjnych pomysłów. Poprawianie jakości życia naszej lokalnej społeczności jak co roku było priorytetem. Rok dwa tysiące dwudziesty w związku z wieloma zadaniami był rokiem ciężkiej pracy. Dochody własne gminy z uwagi na jej charakter są niskie, więc kierujemy cały wysiłek na rzecz pozyskiwania środków zewnętrznych i w powiecie pilskim jesteśmy na czołowym miejscu. Udało nam się pozyskać następne miliony do budżetu. Gmina Łobżenica się rozwija. Jest gminą proinwestycyjną, która stara się jak najlepiej realizować potrzeby swoich mieszkańców. Przedstawiamy najważniejsze inwestycje wykonane w dwa tysiące dwudziestym roku na terenie naszej gminy. Zakończono długo wyczekiwaną inwestycję – rozbudowę i przebudowę oczyszczalni ścieków w Liszkowie wraz z modernizacją sieci w Witlogoszczy Osadzie. Oczyszczalnia była zbyt mała i niewydolna. Ze względu na przestarzałe i niewystarczające rozwiązania nie spełniała już swojej roli. Projekt, gdzie partnerem gminy był Zakład Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej w Łobżenicy, został dofinansowany środkami Unii Europejskiej przez samorząd województwa wielkopolskiego kwotą ponad czterech milionów złotych, a całkowity koszt inwestycji wyniósł ponad trzynaście milionów złotych.
W ubiegłym roku zrealizowano szereg inwestycji drogowych, które po ich zakończeniu znacząco poprawiły jakość dróg gminnych. Najważniejszą z nich były prace nad przebudową drogi gminnej z Łobżenicy do Kościerzyna Małego na długości ponad dwa i pół kilometra. Zadanie realizowano z własnych środków budżetowych oraz dofinansowania Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich. Jego całkowita wartość wyniosła ponad trzy miliony złotych. Droga została przebudowana, a mieszkańcy mogą teraz korzystać z bardzo solidnej drogi asfaltowej o szerokości pięciu metrów. Ponadto przebudowano gruntową drogę w miejscowości Trzeboń. Wyprofilowano tam i utwardzono kruszywem odcinek drogi o długości jednego kilometra za ponad sto siedemdziesiąt tysięcy złotych. Zadanie to dofinansowano kwotą ponad stu tysięcy złotych ze środków Funduszu Ochrony Gruntów Rolnych pochodzących z budżetu samorządu województwa wielkopolskiego. Podpisano porozumienie z Nadleśnictwem Złotów na remont kruszywem kolejnego odcinka gminnej drogi gruntowej przez las o długości dwustu pięćdziesięciu metrów w Witlogoszczy Kolonii za około pięćdziesiąt tysięcy złotych. Przez cały rok prowadzono także prace polegające na bieżącym utrzymaniu dróg, również gruntowych, mające na celu poprawę ich jakości. Nie sposób nie wspomnieć o nabrzeżu Łobżonki w Łobżenicy, które od kilku lat jest miejscem integrującym społeczność naszej gminy. W roku ubiegłym wzbogaciło się ono o nowe nasadzenia drzew, krzewów i kwiatów. Zakup roślin został dofinansowany ze środków Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Poznaniu kwotą trzydziestu tysięcy złotych oraz ze środków własnych gminy kwotą dwudziestu tysięcy złotych. Ponadto w ramach poprawy bezpieczeństwa zakończone zostały prace związane z wykonaniem oświetlenia w Łobżenicy na ulicach Spichrzowej, Tylnej, Mickiewicza, Sobieskiego oraz Ogrodowej. Odmalowano i uzupełniono o elementy świetlne barierki przydrożne w wielu miejscowościach na terenach naszej gminy. W gminie Łobżenica ważne jest umacnianie więzi i poczucia wspólnoty w lokalnych społecznościach, dlatego w ramach dofinansowania z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na latach dwa tysiące czternastym do dwa tysiące dwudziestego zakończono budowę i przebudowę świetlic wiejskich w Luchowie i Kunowie. Całkowita wartość projektu wyniosła prawie dwa miliony złotych, a udzielona pomoc finansowa to ponad sześćset sześćdziesiąt tysięcy złotych. Inwestycjami, które dadzą nam więcej możliwości wykorzystania obiektu, są szatnia na medal oraz budowa zbiornika retencyjnego i systemu nawadniania na stadionie sportowym imienia Alojzego Graja. Powstały one w ramach programów pod nazwą Szatnia na medal i Deszczówka. Wiadomo już, że gmina Łobżenica planuje złożyć kolejne wnioski do Urzędu Marszałkowskiego w tym zakresie.
Równie prężnie działał Fundusz Sołecki, w ramach którego mieszkańcy łobżenickich sołectw przeprowadzili wiele działań. Na początku roku dwa tysiące dwudziestego gmina Łobżenica przystąpiła do konkursu Pięknieje Wielkopolska Wieś, organizowanego przez Urząd Marszałkowski Województwa Wielkopolskiego. Z przyznanych dofinansowań w wysokości po trzydzieści tysięcy złotych skorzystały wnioski sołectw Dźwierzna Małego oraz Fanianowa. W obu miejscowościach stworzone zostały ogólnodostępne miejsca do wypoczynku i integracji. Projekty sfinansowane zostały ze środków pochodzących z Funduszu Sołeckiego oraz budżetu gminy. Całkowita wartość każdego z projektów wyniosła po czterdzieści pięć tysięcy złotych. Część niezbędnych prac nad zagospodarowaniem tych miejsc wykonanych zostało przez samych mieszkańców. Na początku roku dwa tysiące dwudziestego odbyło się kilka imprez przygotowanych przez Gminne Centrum Kultury w Łobżenicy. Jednak z uwagi na wprowadzone obostrzenia w związku z COVID dziewiętnaście wiele wydarzeń kulturalnych zostało odwołanych bądź odbyły się one w zmienionej formie zgodnie z obowiązującym reżimem sanitarnym. Uczciliśmy między innymi stulecie powrotu Łobżenicy do macierzy. W tym dniu odbyła się również promocja książki Pamiętamy! Powstańcy Wielkopolscy z gminy Łobżenica autorstwa Lucyny Kirschenstein i Krzysztofa Poznania. Ponadto obchodzono Dzień Świętej Anny, patronki Łobżenicy, Święto Konstytucji trzeciego maja, rocznicę wybuchu drugiej wojny światowej, a dożynki parafialne połączone z dożynkami gminnymi uczczono symboliczną mszą dziękczynną. jedenastego listopada obchodzono sto drugą rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości i wspólnie z Towarzystwem Miłośników Łobżenicy zorganizowano uroczystość odsłonięcia tablicy poświęconej Józefowi Reinholzowi, pierwszemu burmistrzowi Łobżenicy, zasłużonemu obywatelowi naszego miasta. dwudziestego siódmego grudnia, jak co roku, uczczono także sto drugą rocznicę Powstania Wielkopolskiego. W Gminnym Centrum Kultury w Łobżenicy odbyły się między innymi konkurs wiedzy o historii naszego miasta Łobżenica Moja Mała Ojczyzna, konkursy z okazji Świąt Wielkanocnych i Bożego Narodzenia, konkursy ekologiczne dofinansowane z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Poznaniu i wiele innych. Odbyły się również warsztaty z haftu organizowane przez lokalną grupę działania Kraina nad Notecią, Bazarek i Zielona Zbiórka. Wzięto udział w wyzwaniu Gaszyn Challenge dla chorej dziewczynki Hani Łączkowskiej, w które zaangażowało się wiele grup i osób indywidualnych z terenu naszej gminy. Zorganizowano także zbiórkę środków na rehabilitację sołtysa Trzebonia pana Zbigniewa Ziernika, a dzięki zaangażowaniu mieszkańców udało się uzbierać całą kwotę. Dla mieszkańców miasta zorganizowano takie imprezy jak Sylwester pod Gwiazdami, Orszak Trzech Króli, Dzień Kobiet, występ kabaretu Czwarta Fala, spektakl Żabusia specjalnie dla seniorów oraz ferie zimowe dla najmłodszych.
W Bibliotece Miejskiej przeprowadzono tradycyjnie lekcje biblioteczne oraz spotkania autorskie. Jak co roku, pod patronatem pary prezydenckiej i burmistrza Łobżenicy odbyło się narodowe czytanie. W dwa tysiące dwudziestym roku czytaliśmy Balladynę Juliusza Słowackiego. W gminie Łobżenica aktywnie działa Miejsko-Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej, który organizuje szereg inicjatyw i wydarzeń mających na celu pomoc i aktywizację naszej społeczności. Miejsko-Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej współpracuje z Pilskim Bankiem Żywności, także w ramach podpisanego porozumienia. W lipcu zorganizowano warsztaty dietetyczno-żywieniowe i kulinarno-żywieniowe w Dębnie i Łobżenicy. We wrześniu dwa tysiące dwudziestego roku zostało podpisane porozumienie z placówką handlową Biedronka, w ramach której będą przekazywane darowizny dla najbardziej potrzebujących mieszkańców naszej gminy. Miejsko-Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej w Łobżenicy zorganizował i przeprowadził również świąteczną zbiórkę żywności pod nazwą Święta Godne, a nie Głodne w sklepach Lewiatan, Spar, Biedronka w Łobżenicy i w markecie u Małgorzaty w Łuchowie. Ponadto nawiązano współpracę z Okręgową Spółdzielnią Mleczarską w Łobżenicy w zakresie zorganizowania pomocy w formie paczek żywnościowych. Artykuły spożywcze dostarczono do ponad pięćdziesięciu rodzin. Urząd Miejski Gminy Łobżenica wraz z Miejsko-Gminnym Ośrodkiem Pomocy Społecznej w Łobżenicy zorganizował również solidarną akcję Szyjemy Maseczki, na którą zostały zakupione niezbędne materiały, z których uszyto dziesięć tysięcy maseczek. Następnie dostarczono je mieszkańcom gminy, w tym przede wszystkim seniorom. Ponadto w ramach pomocy dla sprzedawców i hodowców chryzantem, którzy po zamknięciu cmentarzy pozostali z niesprzedanym towarem, gmina pozyskała około pięciuset sztuk kwiatów, które ozdobiły znaczną część naszego miasta. We wrześniu złożono wniosek pod nazwą Stop COVID dziewiętnaście – Bezpieczne systemy społeczne w Wielkopolsce. Miejsko-Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej w Łobżenicy otrzymał wsparcie finansowe w kwocie stu dziesięciu tysięcy. W ramach dofinansowania zakupiono środki ochrony indywidualnej oraz sfinansowano dodatki do wynagrodzeń dla pracowników socjalnych. Miejsko-Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej w Łobżenicy przystąpił również do realizacji zadań w ramach programu Wspieraj Seniora, na który otrzymał dofinansowanie ze środków budżetu państwa w kwocie dwudziestu pięciu tysięcy złotych. Jednostka realizuje projekt współfinansowany ze środków unijnych pod nazwą Wsparcie dla osób niesamodzielnych i niepełnosprawnych z gminy Łobżenica. Jego wartość to ponad dziewięćset tysięcy złotych, z tego wkład własny gminy wynosi czterdzieści tysięcy.
W ramach projektu uruchomione zostały usługi opiekuńcze dla trzydziestu mieszkańców gminy. W Gminnym Centrum Profilaktyki i Aktywności Społecznej działa Klub Seniora dla pięćdziesięciu uczestników. W ramach klubu zorganizowano między innymi wycieczkę do Dobrzycy i Kołobrzegu oraz pożegnanie lata na Półwyspie Sielanka. Warsztat terapii zajęciowej w Liszkowie oferuje pomoc dla trzydziestu osób niepełnosprawnych z terenu gminy Wyrzysk i gminy Łobżenica. Placówka realizuje zadania w zakresie rehabilitacji społecznej i zawodowej, zmierzające do ogólnego rozwoju i poprawy sprawności każdego uczestnika, niezbędnych do możliwie niezależnego, samodzielnego i aktywnego życia. W gminie funkcjonuje także placówka wsparcia dziennego w Łobżenicy i świetlice socjoterapeutyczne w Dębnie i Liszkowie. Placówka organizuje także wycieczki i spotkania okolicznościowe. W roku dwa tysiące dwudziestym w czasie ferii zimowych dzieci odwiedziły Family Park w Bydgoszczy, a latem Fokarium i Łebę. Dla wychowanków jest to drugi dom, gdzie w atmosferze szacunku, zrozumienia, bezpieczeństwa, akceptacji, pomocy i wsparcia realizuje się rozwój indywidualny uczestników. Znajdujące się na terenie gminy przedszkole i szkoły podstawowe również aktywnie działają przez cały rok. W minionym roku, pomimo pandemii, przedszkole publiczne w Łobżenicy prowadziło aktywnie swoją działalność. Realizowano zadania, dzięki którym przedszkolaki nabywały wiadomości i umiejętności zawarte w podstawie programowej wychowania przedszkolnego, a wielokrotnie ich wiedza i umiejętności wykraczały ponad podstawę. Przyczyniły się do tego innowacje pedagogiczne realizowane przez nauczycieli przedszkola. Dzieci brały udział między innymi w spotkaniu z policjantami z posterunku w Łobżenicy, w akcji Międzynarodowy Dzień Kropki i w projekcie Przytul mi się od Hani, który miał na celu wspomóc leczenie Hani Łączkowskiej. W szkole w Fanianowie doposażono pracownię biologiczno-geograficzną, chemiczną i fizyczną oraz pozyskano pracownię multimedialną oraz szybki internet z ogólnopolskiej sieci edukacyjnej. Wzbogacone zostały zasoby sprzętowe o laptopy z przeznaczeniem do prowadzenia nauki zdalnej, tablety, roboty i drukarki trzy D. Realizowane są projekty Mosty nad otwartymi umysłami, Zjednoczeni w różnorodności, Zielony świat, szczęśliwi ludzie, eTwinning, Prymas Wyszyński, Człowiek niezwykłej miary, Być jak Ignacy oraz Akcja sprzątania świata. Zorganizowano liczne konkursy oraz uczczono wiele wydarzeń historycznych. Niecodziennym wydarzeniem były warsztaty online Pożeracze smutków, podczas których uczniowie wykonywali maskotki dla chorych dzieci w hospicjum we Wrocławiu.
Szkoła Podstawowa w Dźwierzchnie Małym realizowała projekt Digital Kids z programowania dla nauczycieli i uczniów klas jeden trzy. Za udział w projekcie otrzymano tablety, klocki Lego, robota do nauki programowania, drukarkę trzy D oraz gry edukacyjne. Kolejny projekt, Strefa Rozwoju, innowacyjny model zdobywania kompetencji potrzebnych na rynku pracy, umożliwił grupie uczniów udział w pilskich powiatowych targach edukacyjnych. Wspólnie ze szkołą w Fanianowie w ramach projektu eTwinning nawiązano wiele kontaktów ze szkołami w kraju i za granicą. Realizowano też autorskie projekty czytelnicze, konkursy plastyczne, historyczne, ekologiczne czy też sportowe. Ponadto z Narodowego Programu Rozwoju Czytelnictwa zakupiono nowe książki do biblioteki szkolnej. W styczniu w szkole w Łobżenicy odbył się dwudziesty ósmy finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Uczczono stulecie powrotu Łobżenicy do macierzy, zorganizowano konkurs wiedzy o historii i zabytkach Łobżenicy. Wolontariusze Szkolnego Koła Pomocni wraz z opiekunami cyklicznie odwiedzali przytulisko psów w Ferdynandowie. Uczniowie wzięli udział w ogólnopolskim projekcie Zaproś mnie na swoją lekcję oraz w spotkaniach online z ciekawymi ludźmi z całej Polski. W szkole obchodzono również Dzień Ziemi, realizowano projekty Nasza Wiosna oraz Robię to, co lubię, lubię to, co robię. Od pasji do zawodu. Ponadto zorganizowano giełdę szkół ponadpodstawowych, a w okresie wakacyjnym przeprowadzono modernizację pracowni komputerowej. W szkole w Wiktorówku zrealizowano wiele projektów edukacyjnych, między innymi projekt Kruk, Polski Złoty ma sto lat, Trzy czwarte to nie tylko ułamek, Dzieci Kapitana Nemo, Digital Kids zaprogramuj misję na Marsa oraz projekt eTwinning. Dzięki temu otrzymano nowoczesne pomoce dydaktyczne, tablety, drukarkę trzy D, klocki Lego, roboty Dash i gry edukacyjne. Ponadto uczniowie osiągali sukcesy w wielu konkursach i zawodach, dzięki czemu uzyskano mobilną pracownię komputerową. W szkole wyremontowano bibliotekę, korytarze i klatki schodowe, dokonano wymiany oświetlenia, mebli kuchennych oraz zmodernizowano ogród przy oddziale przedszkolnym w Walentynowie. dwudziestego szóstego czerwca odbyła się uroczystość wręczenia najlepszym uczniom naszej gminy nagród burmistrza za wybitne osiągnięcia w nauce oraz za sukcesy sportowe. W obecności zaproszonych rodziców i dyrektorów szkół wyróżniono czternastu uczniów z naszej gminy.
Gmina Łobżenica współpracowała również z wieloma organizacjami pozarządowymi poprzez wspieranie wielu ciekawych inicjatyw i wydarzeń. W ramach inicjatywy lokalnej zostało dofinansowane między innymi Stowarzyszenie Aktywni dla Wszystkich w Sercu Krajny w gminie Łobżenica, nowo powstały Łobżenicki Klub Morsów, Grupa Inicjatywna Kunowo oraz Ochotnicza Straż Pożarna w Wiktorówku. Ponadto wsparcia finansowego udzielono również na wydanie publikacji Niezwykła historia mojego miasta Lucyny Kirschenstein oraz z inicjatywy Towarzystwa Miłośników Łobżenicy książki pod tytułem Nasza mała ojczyzna – Historia Łobżenicy i okolic i Rozmowy krajeńskie autorstwa Lucyny Kirschenstein i Krzysztofa Poznania. W dwa tysiące dwudziestym roku również Towarzystwo Miłośników Łobżenicy za zrealizowanie projektu pod nazwą Pamiętamy – Powstańcy Wielkopolscy z gminy Łobżenica oraz Koło Pszczelarzy w Łobżenicy za projekt pod nazwą Łobżenica Miodem Stoi – Promocja tradycji pszczelarskich na Krajnie otrzymały nagrody pieniężne ufundowane przez samorząd województwa. Gmina Łobżenica odnosi również wiele sukcesów na arenie sportowej. Działający na terenie naszej gminy klub sportowy Pogoń Łobżenica został mistrzem Pucharu Polski Okręgu Pilskiego po zwycięskim meczu z drużyną Noteć Czarnków. Ponadto mieszkaniec naszej gminy Sebastian Sobiech podczas Mistrzostw Polski w Puławach zdobył tytuły mistrza i wicemistrza Polski w trójboju siłowym, wicemistrza w Pucharze Polski w wyciskaniu sztangi leżąc oraz pobił rekord Polski w martwym ciągu. Nasza gmina kontynuowała współpracę z dwiema partnerskimi gminami, niemiecką gminą Schretzbach i polską gminą Wleń. W ramach partnerstwa w ciągu roku odbyło się spotkanie, podczas którego mogliśmy wymienić się zwyczajami i tradycjami naszych gmin, a także mieliśmy możliwość zaprezentować się i wypromować krajeńskie tradycje. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku gmina będzie pracowała nad dokończeniem wcześniej rozpoczętych projektów oraz nad realizacją nowych inicjatyw. Jednym z nich jest projekt pod nazwą Termomodernizacja budynków Centrum Profilaktyki i Aktywności Społecznej w Łobżenicy, Przedszkola Publicznego w Łobżenicy, Szkoły Podstawowej w Dźwirzynie Małym i Urzędu Miejskiego Gminy Łobżenica. W grudniu podpisano umowę z wykonawcą na realizację termomodernizacji obiektów. Wniosek złożono już w dwa tysiące szesnastym roku, a zadanie zostanie dofinansowane ze środków unijnych. Całkowita wartość prac wyniesie ponad sześć milionów złotych, z czego kwota dofinansowania to około trzy i pół miliona złotych.
Rok dwa tysiące dwudziesty, pomimo trudności związanych z COVID dziewiętnaście, był rokiem pracowitym dla wszystkich zaangażowanych w rozwój naszej gminy. Władz samorządowych, Rady Miejskiej, Urzędu Miejskiego Gminy Łobżenica, szkół, organizacji pozarządowych, stowarzyszeń i sołectw. Rada Miejska wraz z burmistrzem Łobżenicy, pomimo trudności w przeprowadzaniu sesji, które odbywały się głównie online, zadbała o to, aby wszystkie zaplanowane zadania wykonane były prawidłowo, zgodnie z wyznaczonym terminem. W nowym roku czekają na nas nowe wyzwania, które mamy nadzieję uda nam się wypełnić wzorowo tak, by były wymierną odpowiedzią na potrzeby mieszkańców gminy Łobżenica.